Dzień dobry Państwu, z tej strony Kamil Janisz, Radio Tychy. Jesteśmy na Roku na Plaży dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ze mną Janusz Borzucki, klawiszo-, klawiszowiec zespołu Dżem oraz juror tegorocznej edycji festiwalu Rock na Plaży dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Ja bym się przede wszystkim najpierw chciał zapytać, jak wygląda jakby kryteria oceniania, jakie są kryteria oceniania występów właśnie w konkursie?
Więc po wstępnej weryfikacji w Miejskim Centrum Kultury w Tychach spośród wszystkich nadesłanych propozycji wytypowane zostały trzy zespoły i teraz my w składzie tajnym jury yy, oceniamy na zasadzie, no każdy ma swój gust jakby muzyczny. Ja się sugeruję słowem rock, które jest bardzo szeroko, szerokim pojęciem muzycznym i dzielę muzykę na bardzo dobrą i dobrą.
No właśnie już też wcześniej, żeśmy przed, przed wywiadem rozmawiali, jak to wygląda, dlatego mówiłem, że ta muzyka rockowa jest czasami lżejsza, czasami słabsza. Dzisiaj zespół Batna będzie rozpoczynał chyba, z tego co wiem, ten konkurs, tak?
Tak, tak, tak jest zapisane. No zobaczymy. Ja po prostu czekam, co się wydarzy zawsze. Nie mam jakichś tam sugestii żadnych i liczę na to, że coś mnie miłego zaskoczy.
No Batna jest akurat dosyć mocnym rockowo zespołem, oni nawet też dbają o ten taki wystrój sceniczny. To też oceniacie?
No tutaj to jest właśnie szansa pokazania rzemiosła, dojrzałości scenicznej. To nie są nagrania studyjne, które teraz można w zasadzie robić w domu. Tutaj trzeba pokazać fachowość i to też będę oceniał, na to też będę zwracał uwagę.
No muzyka rockowa jest na tyle charakterystyczna, że też ten właśnie występ pod względem wizualnym, tym takim frontmanowskim czasami jest też bardzo ważny. Czasami te koncerty właśnie wiele zmieniają, wiele mogą dodać. Czyli rzeczywiście tutaj muzycy mogą się też z tej strony pokazać.
Jak najbardziej, ale głównie chodzi o to, żeby to brzmiało i wyglądało, a nie tylko wyglądało. Także tutaj ja będę nacisk kładł na to, żeby, żeby wysłyszeć, co potrafią muzycy zagrać, wokalista zaśpiewać, a nie jak wyglądają. Także przyznaję się do tego, że dla mnie bardziej jednak dźwięk niż wizja jest ważna.
No przede wszystkim chodzi o muzykę jednak w, w tym, w tym przypadku. No ale jeszcze jedno pytanie a propos tego, jak pan znalazł się, bo to już nie pierwsza edycja właśnie, kiedy jest pan w jury. Jak pan znalazł się w tym jury i jak może to, dlaczego po prostu?
Ja myślę, że to powód był dosyć prosty. Gram w zespole Dżem, festiwal nosił kiedyś imienia Ryśka Riedla, nazwę, nazwie. Także to chyba jest jakby pokłosie tego. Zostałem zaproszony i nigdy nie odmawiam. Także.
No i bardzo dobrze, w takim razie bardzo się cieszymy, że pan z nami jest i że ten konkurs jakoś dobrze przebiegnie, ale i potem koncert. Jakie są yy, oczekiwania a propos dzisiejszego występu?
Znaczy oczek- oczekiwania zawsze są z górnej półki. Tutaj mamy w tym roku znowu taką rolę gospodarza trudną, bo już mamy rok za sobą muzykowania z Bastkiem Riedlem. No i chcemy zaspokoić wszystkich, czego, co jest trudne i w zasadzie nie, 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 nie da się tego zrobić, żeby każdy był zadowolony. Gramy swoje, postaraliśmy się zrobić setlistę na dzisiejszy wieczór taką, żeby było wszystkiego po trochu, od starych do najnowszych utworów, które w tym roku zwieńczą płytę. Prawdopodobnie wyjdzie w tym roku najnowsza płyta już z Bastkiem Riedlem.
No, nowe single już są, zresztą jestem fanem od, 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 od urodzenia, więc też mi się podobają oczywiście jak najbardziej. Pierwszy singiel Dusza to też jakoś tak ze słyszenia się znało, bo wcześniej on był parę razy grany pod trochę innym tytułem, no ale jednak teraz jest już oficjalnie pod tym tytułem i z taką wersją, jaką, jaką znamy. A jak w ogóle forma muzyczna, fizyczna, jak się czujecie?
No o dziwo dajemy radę. Wiadomo, jak każdy, jak każdy jest intensywnie koncertowo, jest intensywnie w studio, trzeba odpocząć, ale no jesteśmy wiekowym zespołem, tego się nie da ukryć. Z tym, że jest jedna niespodzianka za każdym razem, przynajmniej ja to przeżywam. Jak wchodzimy na scenę, po pierwszych dźwiękach jakby PESEL znika. Także nie, nie ma w tych moich starszych kolegach, starszych kolegów, tylko jesteśmy tacy dwudziestolatkowie, tak bym to nawet nazwał.
No tak właśnie Ringo Starr nawet z zespołu The Beatles ostatnio powiedział, że na swoją ponad osiemdziesiątkę wciąż w głowie, jemu się to nie mieści w głowie, że, że ma tyle lat i że jakoś tak czuje się na dwadzieścia, czyli to rzeczywiście rock and roll tak na dwudziestu latach się zatrzymuje.
Tak działa muzyka, mi się wydaje. Łagodzi obyczaje, tak, takie są hasła, ale ja to przeżywam za każdym razem i, i za każdym razem mnie to zaskakuje, że nagle człowiek nie odczuwa zmęczenia, nie odczuwa bólu, bólu w plecach, tylko do przodu, ad hoc i jest, jest jazda, zespół stwarza jakąś atmosferę na scenie, która się udziela publiczności bardziej lub mniej. Publiczność też oddaje w drugą stronę, także ta symbioza pomiędzy sceną a, a widownią unosi każdego, także jest okej.
Bardzo dziękuję za rozmowę i powodzenia w konkursie i, i w koncercie.
Dziękuję.
Wyjątkowi goście dzisiaj, wyjątkowa atmosfera. Dziękuję bardzo.